Cześć mordeczki, jestem Bartul, zaczynamy dwudziesty szósty odcinek. E, przed nami rozdział trzeci, Miasto Umarłych. Misja do piekła e, mam po drodze. Czas gry pięćdziesiąt siedem minut? Ej, coś jest nie tak, chyba, chyba w tym rozdziale. No nieważne.
Bruno, we've reached the safe room. How do we get to this church?
The church is to your east. There's a rally point in the town square nearby. The captain there will brief you in full.
Dobra, wszystkiego się od niego dowiemy. Czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze... E, jak tam postęp sto trzy na, na dwieście, więc chyba nie wiem, czy cokolwiek zdobyliśmy. Mamy sporo ulepszeń. dziesięć, raz, dwa, trzy, cztery, osiem, dwanaście. Jak zdobędziemy dwanaście, ewentualnie można by pomyśleć na przykład nad nową bronią i można by tej broni poużywać, na przykład, nie wiem, pistolet sobie zmienić <clears throat> i na przykład ten, e, albo ten, albo ten. Chodzi o to, żeby sobie e, go ulepszyć, tak, maksymalnie. Znowu i odblokować mistrzostwo. No ale mniejsza z tym na razie. Także tutaj chyba nic nie zrobimy. Ewentualnie mogę sobie jeszcze sprawdzić profity. sto czterdzieści na sto pięćdziesiąt, także jeszcze nam tu brakuje. Tu mamy trzysta siedem na pięćdziesiąt, także też jeszcze musimy trochę tych przeciwników zabić. No tutaj mamy jeszcze karabin maszynowy w głównej roli. Także to też można sobie wbić. Okej. No trzeba dużo grindować, jak widzicie. Dużo walczyć. Maksymalna amunicja. A ja muszę się, kurczę, uleczyć. A to najgorsze, że nie ma chyba apteczki.
Ah.
Dobra, ruszamy. Miasto umarłych. Dużo pewnie się będzie działo. Poprzednia misja bardzo króciutka. piętnaście minut. O shit.
There are this many zombies here. How many are gonna be at the church?
Nothing you
O cholera jasna. Dobra, będziemy napierdzielać po, po nogach.
Okej.
I'm low on ammo.
Low ammo. Wiecie co, ty, tymi granatami też trzeba trochę przeciwników e, sponiewierać. Aha. Czy tu mamy znowu e, lokację z, z tym... z fontanną krwi.
Activating the fountain.
Kurczę, nie wziąłem sobie cholera amunicji. Oh shit. No niedobrze. A czekajcie, co my tu mamy zrobić? Osiągnij kombinację sto. O fuck. Ciężko będzie pewnie.
The commander's frenzying the horde.
Cztery, cztery sztuki amunicji. Szybko się kończy. Znaczy tu najlepiej osiągnąć kombinację... Ee... Nie wiem, czy tu akurat nie, ale... Już mi się wyzerowało znowu, cholera. To muszę tutaj niestety gościa e, trzepnąć z buta.
Ammo depleted.
Kurde, wiecie, to jest problem jest tego typu, że tu w ogóle amunicji nie ma.
Grenade!
Poszukajmy. Poszukajmy amunicji. Ajajajajaj. Tu się coś otwarło? Amo jest. Ostatnia runda. Wszystko fajnie, tylko wiecie co, tutaj w pobliżu nie ma e, tych skrzynek z ammo. Także jest mały problem. O, tutaj mamy skrzynkę z ammo, a to tylko dla tej broni. No to możemy jej używać ewentualnie.
Hmm.
Szybko to cholera znika, strasznie. Strasznie to szybko znika. Już nam znikło. O matko. Tutaj bez tej umiejętności to będzie ciężko. Poczekajcie, bo ja muszę tutaj napełnić fiolkę. Fontannę, a tak bez tego to mogę strzelać do ustronnej śmierci.
Gun turret right here.
To, to, to nie tędy droga. Wiecie co, ja sobie to aktywuję, będzie szybciej. Bo tych zombiaków jest tutaj za mało.
Fountain's half filled.
Ciężko, ciężko. Widzicie, szybko się e, zeruje. E, przydałby się ten e, profit, który nam e, zwiększa czas, e, zmniejsza e, czas opadania.
Armored giant. Fountain's full. We got it.
Ale gdyby ktoś chciał to wyzwanie zrobić, to myślę, że właśnie w tym miejscu e, to należy zrobić. Bo tych przeciwników tutaj nieskończona ilość wychodzi, a my możemy sobie tutaj, widzicie, o, jeszcze tutaj ci się pojawiają.
Guess I'm on a roll. Almost out of ammo.
Dodatkowy, dodatkowy profit. Tylko oczywiście e, fontanna już została napełniona, więc więcej tutaj przeciwników nie wyjdzie.
A, tutaj mamy do maszynówy jeszcze. No widzicie. Czyli pełen komplet jest. Amunicji w zasadzie.
Stay down.
No musimy te nogi rozpierdzielać. Nie możemy o tym zapominać. Kurde, idą te te. O, a to co tam jest? Kruk? Nie, Debbie. Aj, czekajcie, bo tu już mamy tych... Shit. Grenadierów. Dzień dobry. Dosyć długo ten... To wstrzymanie oddechu ee, jest aktywne.
Grenadier down. Come out and die.
O, w łatwy sposób znalazłem, wystarczy w nogi strzelać. Mm, ale bagietki zjadłem z masełkiem. Mm, niam, niam. <clears throat> Dobra, jak tam mm, statystyki? No, jeszcze heroiczny czyn tutaj dochodzi. Dobra, tego mam w bród. O, prosto w oko. Czekajcie, bo ja kurczę zużyłem ten. Aha, już nie wrócę.
Jest do kupienia chyba mm, sześć misji. Jedna misja za dwadzieścia parę złotych, dwadzieścia pięć.
Ah, right on time. Enemies breached the gates. Give us a hand killing the bastards, would you?
Dobra, jedziemy.
Bastard shot me!
Więc ja może na razie nie będę zabijał tego generała. Jak myślę, mam tutaj myśleć o tym osiągnięciu, o tym wyzwaniu.
Time for a change of command.
Chyba, chyba już go zabiłem. Wszystko kurwa od nowa chyba widzę. Niestety. Nie wiem, w lunetę na pewno nie dostał.
Sniper down.
Cholera jasna.
I'm low on ammo.
No to za osiągnięcie zdobyłem. Ale kurczę, o! To mamy chyba dziennik. Dziennik przywódcy ruchu oporu, historia na nas patrzy. Chcą wysadzić Rzym, dasz wiarę, to cholerne miasto przetrwało Etrusków, Galów, Hannibala, Wizygotów, Wandali, Gotów, Medyceuszy, Mussoliniego i całą zgraję szalonych, kiepskich cesarzy czy średniowiecznych papieży. Miasto stoi od trzech tysięcy lat i mo moja w tym głowa, żeby pozostało jeszcze co najmniej z tysiąc. Myślą, że nie damy sobie rady z tą wielką armią zombie, która na nas idzie. Bzdury, będziemy walczyć i przetrwamy, bo Rzym przetrwało wszystko, z czym się do tej pory mierzył. To w końcu wieczne miasto, historia na nas patrzy, nie poddamy się.
Yeah, back off! Uh,
Cholera jasna, no. Muszę tych snajperów najpierw pokonać, bo mnie wkurwiają.
you again.
Czekajcie, bo jestem na, na wyciągnięcie ręki. Szlak by tu trafił. Gdzie są ci pieprzeni snajperzy? Czy ja chcę ich, wiecie, zabić e, za pomocą mm, strzałem e, w, o kurde, lunetę.
You'll regret that.
Co oczywiście nie jest takie proste, bo mnie cały czas nękają tutaj te skurczysyny. No. To chyba nie była luneta. Jeszcze jeden? Oh shit. Hello.
You picked the wrong fight.
Ja w oko chyba celuję, a muszę nie w oko, tylko w lunetę właśnie strzelać. Kurde bela. Źle to robię. A i po wszystkim. Już schronienie.
Take that, you horrible bastards. We ain't going down that easy. Right then, it's time. Regroup in the safe room and get ready. If it really is Hitler in that church, then we'd better make this count. You with me?
I'm with you. Let's do this.
No to wyzwanie najlepiej osiągnąć, tak jak mówiłem tam na początku. Eee, e, tam mieliśmy e, fontannę, można było tych zębiaków e, tępić. E, one się pojawiały cały czas. Do tego była ta e, taka kapliczka. E, także przy tej kapliczce też można było jeszcze mm, dodatkowo się tutaj pobawić w to wszystko. No i co? Wyzwania nie ma. Ale tam naprawdę trzeba by dużo czasu poświęcić. Czekajcie, bo nam brakuje jeszcze jednego rzecz, jednej rzeczy nam brakuje. Coś przeoczyłem. Holender. Ej. Coś przeoczyłem.
A, tam jest ulepszenie. No, osiągnąłem kombinację dwadzieścia pięć. Fest. Kurczę, kolejna krótka misja, no. Strasznie te misje są króciuteńkie. Myślałem, że trochę dłużej powalczymy tutaj. <clears throat> Aj. Tutaj do złota tam bra-, a, widzicie, to ja mówiłem, że sto tysięcy punktów trzeba do złota. Odblokowano prof-, okno profitu odblokowane. No właśnie, będziemy mogli sobie no, nowego skilla wbić. Eee, przedmioty kolekcjonerskie pięć na pięć, no ni-, niestety wyzwanie nieukończone, no ale tak jak mówiłem, e, można się tam bawić, e, w tej pierwszej części mapy i tam spokojnie można sobie to osiągnięcie wbić. Dziękuję za uwagę, to wszystko, cześć!